Witam was, z tej strony enKi. Przed wami jest INSIDE, zrobione przez Playdead, Playdeads, czyli nie wiem, no ogólnie kojarzę Playdead z tego, że stworzyło też LIMBO, Arnt Jens, Jensen, jakoś tak to było chyba, tak? Chyba to jest twórca, czy tam w ogóle założyciel tego Playdeadu, nie wiem, ale w każdym razie jest, są to ci sami wykonawcy, co zrobili właśnie grę LIMBO, czyli grę, która była jako pierwsza nagrana na tym kanale, tak więc no trzeba to nagrać. I patrzcie, tym razem są tu jakieś kolorki. Jest czerwony, yy, czerwony sweterek i no oryginalność tutaj jest naprawdę zachwycająca, ponieważ zaczynamy znów w lesie. Nie wiadomo, o co chodzi i znów jesteśmy chłopczykiem, który musi iść w prawo. Czy będzie jakiś achievement za to, że będziemy w lewo szli? Czekajcie, aż muszę sprawdzić. To będzie ciekawe. Będzie wrong side, czy coś takiego. Nie wiem, to tak było przynajmniej w LIMBO. Mm. No ale cóż, zobaczmy. Może tu jakoś będzie hopsa. Niestety nie. No dobra. Ale powiem wam, że animacje są naprawdę fajne. Ej, naprawdę to, to takie jest dosyć ciekawe, jak, jak się zachowuje te wszystkie jego kończyny, jak on czegoś dotyka, czy coś. Naprawdę bardzo fajnie. No. Może to jest akurat ten sam chłopczyk, co w LIMBO? Hmm. No jestem ciekaw, co nam gra pokaże. Na razie to nie ma takich zręcznościowych rzeczy, jak w tym w LIMBO. Jak on to przeskoczył? Jak tam było ten? Kolczatka jakaś. Są by... Co? Nie wiem, czy ja mam się kryć przed nimi. Wywieźli jakichś ludzi chyba, czy coś takiego. Jakiś gościu chodzi w tle. Czyli uciekamy przed jakimiś ludźmi, którzy porywają innych ludzi. Okej. Okay. To fajnie. Tu też mamy jakichś dwóch typków. O, o! W jakichś maskach są. Jakieś iluminacji. Czy ja teraz mogę przebiec? Dobra, chyba tak.
Czy mogę to otworzyć? Jak się tu w ogóle czegoś używało? E, C, Control. O! Control się używało, dobra, czyli jednak na kontrolu coś było. Mogę, wow, mogę wchodzić na coś, co jest... Dobra, to... No, dobra, czyli tak to... No ej, muszę kontrol użyć, żeby się tego chwycić? Nie wiem do końca. Tam chyba pies się zwrócił na mnie uwagę. He. Nie no, co jest? Nie no serio, na, najprostsza... Boże, najprostsza zagadka! No tak! Dobra. Enki derp. Dobra, piesek mnie wyczai na stówę. Pieski to są takie dobre typki, które umią wszystko wywęszyć. No, na szczęście nic nie wyczuł, chyba. Chyba nic nie wyczuł. Chyba nie. Dobra, chodźmy stąd. Dupa zdarta od kamienia. Lecimy dalej. Um, coś chyba muszę tutaj wziąć, tą skrzynkę. Tak? O to w tym chodzi? O tak. Dobra, chodź, chodź skrzyniunia. Okej. Znów są tam jacyś ludzie. Nie wiem, czy oni szukają nas, czy coś takiego. Mhm. Mhm. O! Czy ja zginę? Pies, spadaj, spadaj, spadaj! Wow! Jednak się uratowałem, o kurde. Dobra, wystraszyłem się trochę tego psa, ale pies nas wyczuł i oni też chyba. Trzeba spadać. Mhm, mhm. Autko. O nie, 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 nie. Ej, może schowajmy się. Nie no, dobra, schowanie się w lesie to nie jest dobry plan. Czy on, on wyciągnie karabin, nie? I tak... Nie ma mnie! Do jaskini. Haha! Przechytrzonet! Chyba już mogę biec, nie? Chyba tak. Pojechali sobie. Już myślałem, że mnie zobaczą jakoś, ale nie wiem w sumie jakby wtedy zareagowali. Czy po prostu, nie wiem, poświecenie na mnie latarką by już po prostu przerwało grę, czy coś takiego? Czy...
O. Czy oni by jakoś do mnie podeszli, czy coś takiego, albo, albo wysłali psa. Nie wiem, jak inaczej miałbym zrobić! Boże! Spadaj! Ale speeda dostałem. O nie, drugi! To jest, kuźwa! Zastrzelił mnie. A, ja miałem się schować za tą kabiną jakąś śmieszną. Dobra, tu wiadomo, że chyba inna, in, innej opcji nie ma. Dobra, gościu nas... Ale jak ja mam uciec przed tym gościem? Boże! Dobra, już wiem. Trzeba przeskoczyć tam, to on mnie utopi. Dobra, goście widocznie nie lubią dzieci. Strasznie nie lubią dzieci. Już mamy dwa dedy, halo. Dobra, tutaj on się przewróci może. O, chyba? Nie, nie przewrócił się, szkoda. Tu trzeba się ukryć. Ukrycie się. Dobra, biegniemy. O Boże, tam ma karabin! Dobra, chyba mnie... Nie wiem, czy on mnie strzeli, Boże! Dobra. O Boże, strzela do mnie. Nie trafi, na szczęście. Chyba dobrze to zrobiłem. No super! Boże! Szybko, wstawaj! No wstawaj, Boże! Czemu on nie wstaje tak szybko? O, kamyczek się potknął, znaczy o drzewko w sumie. Ta gra jest stresująca. Znowu od tego miejsca? Dobrze, niech będzie. Masz, potykaj się. Maskowco. Dobra. Nie, za... Nie zauważył mnie! A dobra, on chyba miał chyba ten. On chyba miał tak zrobić. Boże, dobra, dobra, dobra. Nie strzelaj. O, chyba upadłem. Dobra, gdzieś tu była belka. Dobra, tu jest belka. Spadaj z psy. Czemu one się nie potykają, kurwa? Bo od ten tego. Oto. Dobra, ładnie zrobiona ta gra! Nie ma mnie tu. A, zginęło mi się. To fajnie. Dobra, spadła. Ja się tutaj jestem rybką teraz. Zwykłą.
O, o, chyba tonę. Trzy, cztery. Dobra, chyba mnie tu już nie zobaczą. Oddychaj, typie. Inside. Inside to znaczy wewnątrz. Wewnątrz czego jesteśmy? Wewnątrz limbo? O, prosiaczki. Ja myślałem, że to pies jakiś. No nie potykaj się. O to Boże, złamałem kolana. Znaczy nogi. Jakoś nie wiem. Słychać było jakieś gruchnięcie. Okay. Tu nie będę musiał chyba ruszać tą kukurydzą, bo to widać, nie? Od góry jakoś. Będzie jakaś taka zagadka, czy nie? A coś tam do mnie biegło, jakieś... Co to jest? Są kaczuszki jakieś? Tak, to są małe kaczuszki. Takie żółciutkie. A, wiem o co chodzi. To chodzi o to, że one nie są skalane tym brzydkim, szarym światem. One, one chcą jedzonka. Mogę im dać jakoś jedzonko? Może jakiś achievement będzie? Chodźcie wszystkie kurki. Może trzeba ich gdzieś zaprowadzić. Bo patrzcie, wszystko jest na czarno-biało, szaro. My mamy lekko czerwoną koszuleczkę. Tak jakby wiecie, jeszcze jakieś takie barwy mamy. Kolorki. Że coś tam jeszcze w nas tej dobroci jest. A, a w tych kurkach jest dobroć. Dlatego, że... Jezu, ile ich dużo, aż piszczy mi w uszach. Chodźcie, kurki, chodźcie. Tu jest wasz ten. Dobra, widzę tą linę, ale może to jakoś wejdę i im otworzę te drzwi, żeby nie mokły. Biedne kurki. Dobra, hopsa. Trzeba im otworzyć jakoś drzwiczki. Dobra, chyba trzeba tam zejść. Nie, nie widzę innej opcji. Mm. Hmm. Chodźcie, kurki, chodźcie. Może one mi zasilą kółko jak chomiki. To by było dziwne. Tam widzicie, jakieś kółko jest. Nie, nie mówcie mi, że ta maszyna wciągnie te na mięso i, i to tam u góry wystrzelą te kurczaczki i one zepchną ten to sianko. Bo to będzie głupie.
Serio to wciągnie te kurczaczki? Naprawdę? Nie, nie wciąga, ale to wygląda, jakby miało wciągnąć te kurczaczki. Dobra, to to działa. Ja nie chcę, żeby coś złego się stało z tymi kurczaczkami. Serio. Naprawdę. To będzie złe. Ja nie, nie, kurczaczki. A ja chciałem je uratować od samego początku. Dobra, mam, miejmy nadzieję, że to jest tylko taka maszynka do nie mielenia mięsa, tylko do wystrzeliwania was gdzieś do góry. Błagam, oby tak było. No, na szczęście chyba żyją. Na szczęście żyją malutkie. Dobra, chyba to było... Chyba dobrze pomyślałem. Kurczaczki, trzymajcie się. Macie tu sianko do zjedzenia. Nie wiem, czy wy to jecie, ale... Ale papa. Było fajnie. Już myślałem, że wiecie, to będzie jakaś taka mielarka, kurde. Chociaż w sumie nie zdziwiłbym się, gdyby tak było. W końcu ta gra jest dosyć taka, wiecie, straszna stylistycznie i w ogóle. Ale no, czy to będzie skok do świń? Hmm. No dobra, Assassin's Creed. Wątpię, żeby to było takie mięciutkie lądowanie. Ale no cóż, no to papa kurczaczki, papa! Papa! No, przeżyjcie sobie tam. Możecie się pobawić wystrzeliwarką. Se polatać. Co mam tu zrobić? A, truchło świni pewnie trzeba. A, dobra, jednak nie truchło, tylko po prostu wózek. Dobra. Dobra, w tym miejscu myślę, że sobie zakończymy odcinek. Pożegnaliśmy kurki, było miło z tymi kurkami, bardzo fajne kurki. Like dla tej gry, dlatego że to nie była maszynka do mięsa, czego się naprawdę spodziewałem od samego początku, ale jednak to nie było to, więc brawo, super, ekstra. Do kolejnego odcinka z INSIDE. Trzymajcie się i na razie. Pa, pa, cześć.